Mamy Mam Talent wersja dwa. Chodzicie tam wszyscy. <laughs> Dobra, słuchajcie, macie tutaj wszyscy już uprawnienie do budowania. Nie no, proszę, nie krankujcie znowu, to się powtarza, to już się powtarza. Ale nie krankujcie tu, nie krankujcie, nie krankujcie. No nie krankuj tu! Potrzebujemy jakiejkolwiek sceny, potrzebujemy czegoś, gdzie będziemy się pokazywać swoje talenty. Wiecie, o co chodzi?
Dobra, czekajcie.
Bądźcie kreatywni.
Śmieszna z...
O, co to? O, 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 yeah, man.
Dymy? Dobra, to robię, dy robię dymy. Macie dymy.
Dym.
No dymy!
Fajne dymy.
Chciałeś dymy.
Chciałeś dym, ale kto tu farmę stawia?
Dymy.
Nie no, pro... Nie no, farmę usuńcie, farma jest useless, totalnie useless. To czekajcie, to trzeba to usunąć jakoś. Jak się usuwa całą wyspę? Kto tu wali głowy? <laughs> What the fuck?
Właśnie ja to usuwam.
Emson, zostaw te pomidory.
Nie no, jest super, zobacz.
O nie,
Zobacz, jak jest fajnie, rakiety lecą.
No, możemy już nagrywać jak coś.
Ej, dobra, bierzemy stertę pomidorów, tylko trzeba teraz w środku coś tu trzeba wybudować. Jest!
Ale...
Ja wam powiem, mi się podoba, jest super. Ale trzeba tu coś jeszcze więcej wybudować, bo my nie będziemy tak na pustym polu.
Ale po co robić kolejny?
Dawajcie te czarne bloki, dawajcie te czarne bloki. Ej, ładnie, podoba mi się, jest super. Możecie zaczynać <laughs> budować. Ale nie, nie, nie edytować, nie edytować, nie, nie krankujcie, nie, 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 nie jesteś dobry. Czekaj, no właśnie chciałem, kurde, psujesz mi mój...
Ja robię.
Nie żeby coś, ale nie wiedziałeś, co na sobie na awatar dać.
O. Cicho. Dobra, tu dajemy tak, tu dajemy ściany. No kto mi psuje mój pomysł artystyczny? No kurde. Robimy tak, tak. Co tu się dzieje?
O nie, ktoś wysadza.
<laughs> Nie, ale nie no, super atmosfera jest świetna.
Flash, flashback.
Bomby spadną.
A ja, zro ja zrobię dekorację, dobra, ja zrobię dekorację.
Krzesełka trzeba zrobić.
Tak, krzesełka trzeba zrobić, ewidentnie. No nie, pomidory. Nie no, pomidory super, dawaj, postaw jednego.
Ściana jest gotowa.
Nie jest tu.
Postaw jednego. No! Jak dla mnie jest fajnie.
Cena!
No kto to usunął? No, no ale nie, no nie pięćdziesiąt, nie
Nie!
No.
pięćdziesiąt. Ale jeden miał.
Jeden.
Czekajcie, ja zmienię porę dnia w ogóle. Tu mi ścianę mieliście <laughs> zrobić, to czemu nie robić ściany?
To te krzesło mogą być.
Co tu się dzieje?
Jacooob, nie mów, że ty to nagrywasz w tym momencie.
Nagrywam to.
O, to super.
To jest pomidor.
Jest ściana.
Jest super. Ej, zrób ktoś podium. Umiecie zrobić podium jakoś? Są, ej, są takie, ja wiem jak można zrobić, są takie klocki.
Pomóż sobie.
O! Dobra, patrzcie, macie tutaj, macie to jeszcze.
Pomidorkiem.
Teraz weźmiemy taki złoty na top jeden. Ej, nie, te partikle, to partikle wywalcie, te partikle wywalcie akurat. Czekajcie, co jest grane? Obrót w lewo, o. Mamy podium. Nie wiem jakie kolory ma podium, więc...
Kowalski, analysis.
Dobra, niebieskie jakieś biorę.
Brązowe, srebrne i złote.
Ale to jest...
Jacooob daltonista.
Ale to jest w naszym... <laughs> Super jest. I czekajcie, ja mam super pomysł. <laughs> Hej, zrobiłem jakoś... Co ja zrobiłem, no? Jak to się zmienia? Nie!
Nice.
Ja nie rozumiem tego. Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
On. Jak to się stawia?
Cicho, patrzcie to, patrzcie to. Na podium patrzcie, tylko to zaraz się napis zmieni. Uhuhu. Czekaj, suń się! Dobra, ja tu wpiszę już nagrodę, nie martwcie się.
Sam jesteś lamus, co to było?
Dobra, patrzcie, tutaj macie nagrodę za swoje miejsce. To, top jeden osiemdziesiąt złotych, top dwa pięćdziesiąt, top trzy dwadzieścia. Jesteście zadowoleni z nagród?
Tak.
Wow, ale ta mapa wygląda pięknie.
Ej, pięć minut, nie
O nie! Dobra, zapraszam wszystkich tutaj na górę. No nie tam, czemu wy tam poszliście?
No kto to otworzył?
Taki ktoś ma sto czterdzieści.
Ktoś otworzył tą skrzynkę.
No ja otworzyłem to, no co mnie lejesz? <laughs> Dobra, słuchajcie, jesteśmy na y, drugim <laughs> sezonie Mam Talent. Y, tylko że dzisiaj macie do wygrania nagrody, tam są nagrody, zaraz do nich przyjdziemy. Także y, zaczynamy, y, lecimy tutaj do jakiejś pierwszej osoby, chodźcie, ustawcie się tutaj, macie krzesła piękne, także zapraszam na krzesła.
Ulala!
Robimy tak, że chętne osoby idą i kto jakby przejdzie, idzie tam. Jakby nie gramy na dwie tury, ale po prostu pójdźcie tam, żeby wiadomo, że, że wiadomo, że byliście po prostu. No więc kto pierwszy chce iść?
Nie bij mnie ty.
Kto pierwszy chce iść?
To będzie piosenka od serca dla mojej byłej. Poznałem ją w namiocie, na wyszczyckim wylocie, gdzie wszędzie słońce pa świeci pa ciągle tęsknię za nią, za blond mą wspaniałą. Teraz pewnie na Bostonie skacze na czyimś ogonie. Jak mogłaś, ma kochana, wyjebać mnie dla siana? Umówiłem się z tobą rano, więc liczyłem na coś więcej. Tam ciebie dziś nie było, więc wypierdalej zdziro. Teraz mam brunetkę, która skradła moje serce. Brunetki i blondynki, wszystkie w***ki, życie dla pieniędzy, więc ludzie s*** w nędzy. Chciałyście wyjebać banie? Bania wam srana śniadanie. Pozdrawiam wszystkich cieplutko w dziki, jedzcie moje gówno. Dziękuję.
<laughs> Następna osoba, dawaj, lecisz.
Dobrze, więc ja chciałem zaśpiewać taką piękną piosenkę o takim pięknym pokarmie.
Chlebie, chlebie, jadłbym cię cały dzień. Chlebie, chlebie, zjedzę z tobą kanapkę. Chlebie, chlebie, cieszę się, że jesteś, gdy daję na ciebie ser.
Ta piosenka skradła moje serce. Jasne, że przychodzisz.
Ja!
Pokrzam.
Uwaga, nie wiem jak ta piosenka się nazywa, ale zaśpiewam ją.
Bardzo mi się to podoba, że śpiewasz piosenkę, która nawet nie wiesz jak się nazywa, to jest bardzo fajne.
Jedna zwrotka. Nie wiem, ale znam ją skądś. Yy, oczywiście to jest jedna zwrotka, taka króciutka, ale zaśpiewam. dziewięć dziewięć siedem, robię sobie freestyla. <laughs> Glock w mojej łapie, a na mnie designa. Robię teraz trapki. Uf, będziemy bogaci. Nie, nie.
Tyle?
Nie, nie, <laughs> nie, nie, nie. Następna, dobra, dawajcie, no, następna osoba.
Ja idę.
O, misiu.
Przyszedł stary, oczywiście n***ny, usiadł sobie, napił się po prostu browarka, tak o, przyszedł jego synek, tatusiu, nie, nie pij, proszę, nie bij, nie bij. No to stary stał, jebnął go, jebnął i nożem się jebać J D.
Dobra, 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 przechodzi. Dobra, następna, następna osoba.
No ja, ja.
No to idź, dawaj.
On już był.
Już
On już był.
On już był?
Tak, był już.
Świrujesz! Następny!
A ty pokażesz swój talent, Kuba?
Ja pok- czy ja pokażę swój talent?
No, pokaż jakiś.
Dobra.
Będzie fajnie.
Tylko nie mam pomysłu. Dobra, dobra. To teraz ja wam pokażę mój talent.
Zaśpiewaj coś.
Nie będę śpiewał, idę zrobić salto.
Ale to nagraj.
Nie, nie, nie. Dobra, mam pomysł, mam pomysł, mam... Poczekajcie, zrobię... Fikoła zrobię, dobra?
Ale przy okazji
Dobra, dobra, robię, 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 czekajcie.
Skocz na elitkę.
Moje zadanie to walnąć salto, więc walę. Znaczy fikołka.
Przerwa
Dobra. Jak oceniacie, zrobiłem?
Em, Podium.
Podium ktoś zniszczył.
<laughs> Jak, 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 oceniacie, jak oceniacie moje salto?
Nie, nie, nie wiem. Jak mi wyślesz na Messengera, to...
Nie przechodzisz, nie przechodzisz.
Dobra, dzięki, dzięki za dziesięć na dziesięć, wiem, że było świetne. Dobra, nie, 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 wysyłam wam na...
Na Messengera mi wyślij salto.
Na czat, na czat na Discordzie wysyłam, co zrobiłem.
Dzięki.
Dobra.
Dobra, dobra. <laughs> Następna osoba, bo ja...
Nie, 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 nie bij, nie bij.
Ja mogę pójść?
Idź.
To ja jestem kaktus, mam kaczkę na plecach ogólnie i, i opowiem żart, ale jak coś to mnie nie widać, bo jestem kaktusem.
What?
I, i żart brzmi, um, dlaczego blondynka nie je bułki tartej, bo nie da się go posmarować masłem.
Nie, to było okropne.
Ym, że ogółem jestem magikiem, wy tego nie wiecie, ale ja jestem magikiem. Poka pokażę wam, patrzcie. Jestem ja, jestem chlebek, z nagle nie ma mnie przez chwilę.
No, no.
I teraz, nie wchódźcie do i patrzcie. I teraz, i teraz patrzcie. O, i teraz jestem misiem.
<laughs>
To jak śmiech jest, nie? No to trwa normalnie. Jeszcze takie
<laughs> What the fuck? Co jest?
Takie nie znalazłem.
Ja nie wiem, ale to, to jak się przemieniłeś w drzewo, wygrało, więc idziesz.
Spoko.
<laughs> Dobra, następna, następna osoba.
Dwie blondynki oglądają telewizję. Jedna mówi do drugiej: patrz, Benedykt szesnasty. Na dru... Druga odpowiada na to: a Kubica który?
To koniec?
Aha, X D B K.
No fajnie, śmieszne.
Ja mogę na chwilę na scenę? Tylko coś pokazać.
Nie mogę. Nie mogę.
A ja chcę tylko coś.
Dobra, no, no, następna osoba. To zostały dwie osoby, dwie osoby, dwie osoby, dwie osoby, dwie osoby.
Dzień dobry.
Nie wiem, czy wam mówiłem, ale nagrodę dostaniecie dopiero po tym, jak wleci film, a to dlatego, że to widzowie decydują, kto tak naprawdę wygrywa i będzie an... Generalnie wszyscy teraz mają w karcie i w opisie mają ankietę, do której mogą teraz pójść i zagłosować, kto tak naprawdę wygrywa, kto zajmuje pierwsze miejsce, kto zajmuje drugie miejsce, kto zajmuje trzecie miejsce. I po tym, jak widzowie zagłosują, bo wiem, że to się tam może nie zgadzać, a wiecie, głos publiczności najlepszy, więc yy, będzie ankieta w karcie i w opisie i kto wygra, wtedy dostaje ten obiecany hajs, więc zobaczymy, kto wygra i, i wtedy dostaniecie. Mam nadzieję, że to jest najbardziej sprawiedliwe. Mam nadzieję, że ktoś z was fajny wygra. Mi się tutaj bardzo podobał Oskar. Oskar był fajny. Dobra, więc to by było na tyle. Możecie się pożegnać. Ale to już, tak jak mówię, będzie na tyle. Yy, tutaj ludzie już się budują, bo idzie strefa i macie teraz jeszcze ostatni y, pokaz Oskara, y, który znowu <laughs> zaśpiewał outro. Yy, także no, ostatni pokaz. Yy.
Back to the ends, then back on the translate, sold out shows, now back for revenge. They really wanna get it when tapping television, when back on the rap soundtracks like.